Dobra, siema wszystkim. Lecimy dzisiaj z siebie właśnie owsa. Rozkładamy sobie kółko napędowe przy siewniku. Dawkę mamy ustawioną około dwieście dwadzieścia kilo. Wał mamy tutaj. Dobra, to lecimy. Więc lecimy cały czas z sianiem. Idziemy zobaczyć, czy się gdzieś nie pozapychało. W sumie bardzo. O, tu, tu się coś kurwa przypchało. Ja to teraz przed chwilą. Praktycznie. Tu też patrz. No to przed chwilą też poszło. No tu się już. Najgorzej jak cofa się, to wtedy się właśnie też wtedy się przypcha. Cofasz i wtedy nabije się tu w ziemi. I to jest naj, najczęstszy powód, co się przypcha, nie? Dobra, zobaczymy tutaj. O, jeszcze spokojnie mamy. W sumie to jest taka mieszanka z jęczmień z z owsem, nie? Nie, gdzie tam się przypchało, ale to kawałek chyba, bo jak w sumie jak może cofałem, to wtedy się przypchało właśnie, nie? No i tu mamy siewnik nadstawny, trzymetrowy, Kongskilde Demeter Classic. Zasyp tu jest około, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt kilo pszenicy. Trzy rzędy dziabek mamy, wał pakera i tu zwykły wał z przodu. Ktoś sobie po prostu przerobił to, bo kiedyś tu była widać, że bułka taka. Yy, znaczniki regulowane hydraulicznie. Taniec prawej, lewej. Tutaj mamy licznik hektarów do niego, w środku tam mam podłączony. Powiem tak szczerze, że bardzo dobrze się sprawuje. Sieje tam bez problemu. Ścieżki tak samo mamy tutaj technologiczne z tyłu.
O, tu po prostu blokuje się. Tu mamy elektromagnes. I po prostu ten elek- elektromagnes robi, nie? Dobra, to lecimy siać dalej. Z Ferguson bez problemu sobie tam daje radę z nim. Obciążnik tylko wiadomo, z przodu musiałem założyć, bo tak to po prostu yy, podnosi przód, nie? Za, za lekki jest. Ale muszę i tak sobie dorobić w sumie jakiś podnośnik inny, bo tu wiadomo, stópki do podkładania też ma. Dobra, lecimy. Więc dobra. Mamy zasiane już tyle. Ponad połowa już, już jest zasiana. Teraz lecimy tylko to skończyć. Powiem szczerze, kurzy się już bardzo, ale lecimy. W następnym tygodniu ma coś padać, więc jest dobrze. Akurat na zasiane popada. Więc będzie spoko. Byle, byle to zasiać dzisiaj. O, tu mamy komputerek do niego z tyłu. Praktycznie to jest to samo jak w tym. Jak, jak to powiedzieć, w Agromaszu, nie? Podobny jest bardzo ten komputer. Szczerze do owca nawet go nie podłączam, bo nie robię siarek, bo nie ma sensu. Za małe pole i praktycznie w owiec to masz tam ile wjazd? Dla chwasty i praktycznie ja więcej nic tu nie robię. No i na nawóz to dałem już pod korzeń w sumie. Już chyba, że będzie mokra wiosna, no to wtedy może rzucę coś jeszcze, ale jak tak to sto pięćdziesiąt kilo saletrzaka to powinno na lajcie wystarczyć. No dobra, to lecimy. Odezwę się później. Tu znowu się zapchało. Ale tu do góry właśnie. O co tu chodzi? A, tu po prostu naleciało chyba jakiś po prostu ten kawałek słomy wpadło i to wina tego, bo tu właśnie nieraz wsunie się słoma. O, tak jak tu teraz. To już wpadła. O, tak jak tu właśnie się słoma postawi i już, kurde, niby było wiane, ale jeszcze gdzieś coś tam, o. O, właśnie. O, tu tak samo, nie? Tu jest po prostu mała taka przestrzeń i przez to tu właśnie się nieraz postawi. Ale niby było czyszczone, ale jeszcze wiadomo, czy gdzieś tam trafi, nie mam jakiejś tam zwykłą więźnię, nie? To wiadomo. No, tu poleciało, tu też jest ok. Tu zobaczymy, co tu się dzieje już. A, jeszcze jest.
Jest okej. Powinno wyjść akurat praktycznie. Dobra, lecimy dalej. Tu jest, w sumie to się kurwa pozatykało, to będzie trzeba wymyć to chyba i wyczyścić, bo się pozatykało wszystko. O, ten wał też już się obkleja, więc trzeba go te skrobaki bardziej ustawić. No i Fergusonik leci. Takim zestawikiem latamy. Fergusonek trzydzieści jeden piętnaście. Niestety kolejny raz się zatkało. Jak zawsze to samo. Czyli pewnie słoma tu jest. Życie, albo się po prostu cała rurka zapchała. Ciekawe. Ale nie. Rurka się nie zapchała. Tylko podejrzewam, że tu słoma wlazła i zatkała. Na sto procent. Niestety to jest ta wada. Jak się sieje owies, to właśnie często tak się dzieje. No dobra, trzeba będzie coś poszukać, żeby to przetknąć. Kawałek czegoś. W sumie nie mam nic za bardzo. Spróbujemy tym jakimś kluczykiem. Palcem to tak ciężko trochę idzie. Kurde. Dobra, ja coś poszukam i się odezwę. Jest, udało się na patencie, kluczem przepchane. Bo nie wziąłem nic takiego ze sobą, ale jest dobrze, bo wy, wyleciało na dole. <clears throat> Nie dużo, w sumie to się przed chwilą wydostać. No i gitara. I jest tak jak powinno być. Kurwa. O, palec rozwalony. Wiadomo jak to jest.
Dobra, sprawdzę jeszcze, ile tu jest. Już praktycznie jest wsypane więcej, więc jest. Starszy jeszcze poprzeczniki. To już mamy praktycznie zrobione. Większość. Powiem szczerze, po, po tym ładnie to wygląda, nie? Dosyć. Po tym siewniku mi tam się podoba. Jedynie jest minus ten wałpakera, jak jest mokro, no to się właśnie obkleja, nie? I te skrobaki muszę w nim właśnie wymienić przez to. Żeby po prostu nie obklejał się tak, nie? Bo już są pościerane bardzo. Ja kupiłem sobie używkę też w miarę w dobrym stanie, tu też takie wiadomo, tam było chyba pęknięte, coś takie duperele porobiłem i chodzi bardzo dobrze. Jestem zadowolony z niego. Dobra, lecimy dalej siać. Więc widać fajnie, jak się kurzy na szybie, nie? Całe wszystko, tak samo maska, wszystko w kurzu. Jedynie jak przejedziesz, no to widać, że jest wilgoć, nie? O, tak to wygląda, nie? Tu mamy poprzecznik zostanie i tu ten kawałeczek, a to o, znacznik ładnie se leci. Na środku mam ustawiony znacznik akurat ciągnika. W sumie mam w nim klimatyzację, tylko że nie nabitą po prostu, nie? Bym musiał nabić. Ale to pewnie trzeba by cały układ wymieniać, bo podejrzewam chłodnica, sprężarka, jak to nie było używane już kupę lat, bo ja go kupiłem, już nie chodziło to, więc może być różnie. Dobra, lecimy dalej w ścianie. Pole mamy zasiane, tylko zostały w sumie poprzeczniaki. Idziemy sprawdzić, co tu w ogóle jest grane, ile tam zostało. Czy to mi starczy? A myślę, że tak, bo w sumie wsypałem dosyć więcej, żeby to dla pewności starczyło. Nie? I tak się prezentuje w całości ten siewniczek. Dobra, lecimy, skończymy to pole do końca i, i w sumie na dzisiaj to wszystko. Będę miał ogarnięte z grubsza pola. Kolejny raz się zatkało. Pewnie to samo. O, to samo. Słoma była. O, właśnie, to jest najgorsze w tym, że podejdzie ta słoma. O, właśnie, takie coś. Mi to przytyka. No kurwa, nie chcę, nie chcę iść nawet. Konkretnie się zatkało.
A, bo tu chyba na dole się zatka. Tak. Piasek pewnie podeszedł, kurwa. No niestety z owsem jest różnie. Się zatyka właśnie. To jest ten minusik owsa. Dobra, rzucimy tam. No i dobra, chyba wszystko. Reszta jest ok. Tu coś jest. Tu chyba nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, jest. Dobra, mamy w sumie skończone całe pole. Jest ogarnięte. No, sprawdziłbym, ile tam jeszcze zostało, ale tak wysoko się wchodzić to mi się nie chce, ale, ale podejrzewam, że zeszło wszystko. Więc dobra, w sumie na, na dzisiaj mam ogarnięte już wszystko. To widzimy się do następnego razu, jakiś jak odcinek wleci, nie wiem z czego tam pewnie jakieś talerzowanie czy coś poplonu może zrobimy, albo rozrzucanie obornika. Zobaczymy, co tam wleci. Dobra, siemano wszystkim, dzięki za oglądanie i, i proszę o subskrypcję, jeśli możecie. Na razie.